Dobry wieczór, moi drodzy. E, dzisiaj poruszymy bardzo ważny temat, mianowicie e, co ma wpływ na cenę spółki, która jest aktywnym płatnikiem V A T e, i która ma konto bankowe w Czechach. E, oczywiście mamy na myśli tutaj spółkę z o o, czyli spółkę S R O, e, która e, może się okazać e, najwłaściwszym rozwiązaniem dla Was. Oczywiście to wszystko jakby jest w momencie, mm, kiedy po wstępnych weryfikacjach i konsultacjach dochodzimy do wniosku, że e, jakby to rozwiązanie jest dla Was najbardziej korzystne i czasowo, i ekonomicznie, i e, jakby mm, summa summarum jest to dla Was najfajniejsze i najlepsze rozwiązanie. No i na rynku możemy znaleźć wiele, wiele tutaj ofert i ta cena, ten przestrzał cenowy jest naprawdę różny, tak? I, i pytanie, co ma wpływ na tą cenę? Więc zaczynajmy od początku. Na cenę ma wpływ na przykład to, czy spółka jest his-, z historią, czy jest, czy jakby tej historii nie ma, tak? Czyli jest tak zwana czysta spółka. Następnie, od kiedy ma zarejestrowany V A T? Pamiętajmy, że jeżeli firma ma na przykład V A T od roku, to w momencie przepisania spółki na nowego właściciela urząd skarbowy ma prawo zawi-, zawiesić taki V A T. I bardzo ważne są tutaj relacje z tym urzędem skarbowym i jak, co ten urząd skarbowy wie o tej spółce. Następnie, jeżeli spółka ma ten V A T, jest aktywnym płatnikiem V A T-u, no to ważne jest, na jaki okres, bo uwaga, ten V A T może przy-, być przyznany na czas określony. I co w przypadku, jeżeli kupujecie firmę w, w listopadzie, a V A T jest do grudnia? No to w tym momencie tak naprawdę kupujecie firmę z V A T-em bez V A T-u, albo ten V A T jest na bardzo krótki okres czasu. Kolejnym bardzo du-, ważnym aspektem jest, czy ta spółka nie ma zadłużenia względem chociażby urzędów w Czechach. I to jest bardzo łatwo zweryfikować właśnie w rejestrach, które są powszechne, powszechnie dostępne, ale trzeba wiedzieć, gdzie szukać. Dalej idąc, czy spółka, e, czy spółka, e, jakby, e, ma, e, ma konto bankowe, tak? To wiemy, ale czy spółka przy przepisie, przy, przy opcji, że jest nowy zarząd, to konto bankowe nie zostanie wypowiedziane, wypowiedziane przez bank, gdzie bank ma do tego prawo i nie musi podawać przyczyny. Kolejne, kolejne, kolejny temat jest, czy w momencie przepisania spółki bank nie zażąda ponownej weryfikacji. Bo ponowna weryfikacja się wiąże jakby z całym systemem A M L, czyli ta sama procedura wchodzi co w momencie, kiedy chcecie założyć konto bankowe.
A tak pamiętajmy, że założenie konta bankowego nie jest niczym prostym, nie jest niczym łatwym od tego roku. Więc kupując znów, wracając do, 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 do tematu, kupując spółkę z V A T-em i z kontem bankowym, może, może się okazać, że wcale tego konta bankowego nie macie. Ewentualnie może się okazać, że przy przepisie spółki stary właściciel konto zamknie, o czym Wy tak naprawdę nie wiecie. I znowu jakby dostajemy się do problemu, że macie konto, macie firmę z kontem, ale bez konta. No ale weźmy pod uwagę, że wszystko jest ok, no to co później? Czy macie obsługę księgową? Czy, czy macie takie wsparcie w, na start tego biznesu? Bo przy, przy starcie naprawdę w wielu kwestiach będziecie chcieli się kogoś dopytać, dopytać, doradzić i ten ktoś, ta, ta wasza taka zaufana osoba po tej drugiej stronie, fajnie by było, żeby był dla Was wsparciem swojego w tym jakby w tym temacie, w tym, żeby Wam doradził i właściwie poprowadził. Także naprawdę wiele czynników ma wpływ na cenę spółki i warto wziąć to pod uwagę. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do zobaczenia i mam nadzieję, że rozświetliłam Wam co nieco temat odnośnie tego, jak to wygląda na rynku, co ma na to wpływ i ja, z czym możecie się spotykać, z jakimi problemami, bądź ewentualnie rozwiązaniami. Dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia. Jeszcze bardzo jedna ważna kwestia, o której wspomnia- zapomniałam Wam wspomnieć, mianowicie przy zmianie właściciela ważne jest, że zmieniają się hasła do datowej schranki, czyli do maila do, do komunikacji z urzędami, e, czyli taka, taki, taka skrzynka danych. E, I w momencie, kiedy zmieniają się hasła, Wy jest, macie obowiązek stawić się osobiście na Pocztę Polską, żeby wygenerować nowe hasła i te hasła muszą przyjść na czeski adres. Więc pytanie, czy macie kogoś, kto za Was to załatwi? Ewentualnie wesprze Was w tym całym procesie, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Bez tego nie możecie składać deklaracji vatowskich i komunikować się z urzędami. A za brak komunikacji z urzędami są kary, czyli pokuty. I to bardzo, bardzo, bardzo ważny temat. To tyle. <laughs> Dziękuję. Uzupełnienie dodane. Pozdrawiam.